Od pierwszych minut tego ataku czy tej prowokacji Rosjanie są bardzo aktywni w sieci i dezinformacja, fałszywe informacje, próby siania paniki będą nam na pewno towarzyszyły.
Chociażby, żeby te zapasy na te najbliższe siedemdziesiąt dwie godziny mhm. zapewnić dla siebie i dla swojej rodziny.
Nie ma powodu do paniki. Życie będzie, będzie się toczyło normalnie. Będziemy informować obywateli o wszystkich zdarzeniach.
Żyjemy w bardzo ciekawych czasach, ale niestety nie mówię tego jako coś pozytywnego. W ostatnim czasie napięcie jest mocniejsze niż kiedykolwiek wcześniej, a wiele osób zaczyna się już przygotowywać na ewentualny konflikt. Obecna sytuacja nie jest niepokojąca tylko dla zwykłych ludzi, ale również dla całego rządu, który się temu wszystkiemu przygląda. Jesteście na kanale, A to ciekawe, a dzisiaj przeanalizujemy sobie tę sytuację i zastanowimy się, czy nasz rząd na pewno robi wszystko, aby zapewnić nam bezpieczeństwo. Ale zanim przejdziemy do tematu, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, a jeśli po tym filmie będziecie chcieli obejrzeć coś nieco luźniejszego, to zapraszam na mój ostatni odcinek, w którym pokazałam Wam, co odwala nasza kochana arcykapłanka propagandy pani Schnepf. Link znajdziecie w opisie i przypiętym komentarzu. A teraz bez zbędnego przedłużania przechodzimy do tematu. Od pewnego czasu w internecie mnóstwo osób pokazuje, jak pakuje się na wojnę.
Jakie rzeczy ja, jako typowa mieszczka, pakuję do plecaka ewakuacyjnego? Oczywiście tylko i wyłącznie niezbędne. Pamiętaj, że sam plecak ewakuacyjny jest ważny, ponieważ będziesz musiała go nieść, dlatego zwróć uwagę, żeby posiadał pas biodrowy. Do plecaka spakuj wodę. Ja pakuję cztery litry wody, trzy litry w butelce, dodatkowo pakuję butelkę, którą zamierzam na bieżąco uzupełniać. Wcześniej przygotowane dokumenty, zgrane również na pendrive'a bądź w chmurze. Pamiętaj, że niezależnie od pory roku musisz zadbać o swój komfort termiczny, dlatego musisz mieć kurtkę docieplającą, kurtkę przeciwdeszczową oraz śpiwór. W swoich planach zakładam, że nie będę spała w lesie, a na przykład w szkołach czy w najgorszym wypadku w samochodzie. Pamiętaj również o zabraniu bielizny oraz podkoszulka na zmianę. Jedzenie ja zabieram najlżejsze, czyli liofilizowane. Warto również zabrać batony bądź coś słodkiego, które szybko doda Ci energii. Ja pakuję to do przedniej kieszonki, tak samo jak mapę, nawilżany papier toaletowy oraz nóż. Przybory do jedzenia, kuchenkę, ołówek wraz z notesem, radio, środki higieniczne, gdzie tutaj zapakowałam również krem na odparzenia oraz nożyczki do paznokci. Do kieszonki, do której mają najszybszy dostęp, pakuję dobrze wyposażoną apteczkę, stazę taktyczną, powerbank, ogrzewacz chemiczny oraz gotówkę. Do ostatniej kieszonki pakuję rzeczy typowo survivalowe, Latarkę, czołówkę, filtr do wody oraz rzeczy do rozpalania ogniska, czyli tampony oraz zapalniczkę. A te wszystkie rzeczy po spakowaniu, a jak widzieliście, nie było ich bardzo dużo, ważą dwanaście kilo, a więc to jest maks, który będę mogła unieść.
Jak widzicie, nie są to Ukraińcy, a Polacy. Okej, to zwykłe poradniki, jak zrobić to dobrze, jednak ciekawe, że takie filmy pojawiają się akurat teraz. Wojna na Ukrainie trwa od dawna, mieliśmy już momenty, w których nic nie dało się kupić w sklepie, bo ludzie w pośpiechu wykupywali wszystko w obawie przed eskalacją wojny. W sklepach były pustki na półkach, a przed bankomatami ustawiały się długie kolejki, by wypłacić gotówkę. To był naprawdę zaskakujący widok w dobie nowoczesnej bankowości, w której każdy ma dostęp do kart płatniczych i kryptowalut. Ostatnie sytuacje w kraju najwidoczniej na nowo wystraszyły obywateli, skoro teraz już realnie się pakują w razie W. Ubolewam tylko nad tym, że obywatele sami muszą się wzajemnie informować o takich rzeczach, bo polski rząd dalej nie widzi takiej potrzeby. To znaczy nie widział przez trzy lata, może też w końcu zauważy niepokój wśród obywateli i postanowi go jakoś zgasić. To nie influencerzy powinni tłumaczyć, jak filtrować wodę, gdzie się schować i co zabrać, gdy trzeba będzie uciekać z miasta. To zadanie rządu, który bierze od nas podatki, powinno prowadzić realną, poważną edukację kryzysową, bo sytuacja jest poważna. Państwo, które widzi, co dzieje się za naszą wschodnią granicą, powinno już dawno powiedzieć ludziom: okej, tak się przygotowujecie, tak pakujecie plecak, tak reagujecie, gdy zawyją syreny, by nie było żadnej paniki. Ten temat się od dawna przewija. Zresztą to o niej mówiła i której tak chciała uniknąć rzeczniczka Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, która powiedziała, że gdyby dostała alert R C B, to uciekłaby z Polski.
Ja szczerze mówiąc, gdybym dostała jako obywatel taką komunikację, to myśla, pomyślałabym sobie, że muszę pakować dzieci, brać samochód i uciekać z kraju.
Tak tylko przypomnę, że to osoba reprezentująca rząd. Ale dobrze, zostawmy już tę panią, bo są dużo ważniejsze i poważniejsze rzeczy do obgadania. Jak mówiłam, polski rząd w żaden sposób nie pochylił się nad edukowaniem społeczeństwa, natomiast chyba zaczyna próbować to robić Telewizja Polska. Do swojego repertuaru dodała kolejny program Bezpieczna Polska, zapytaj ekspertów.
Dzwonią, dzwoni bardzo dużo osób. Ludzie mają naprawdę bardzo różne pytania. Cieszę się. To jest y, dla nas jako służby bardzo dużym doświadczeniem, że i myślę, że takim pozytywnym, że ludzie jednak o tym myślą, że ludzie myślą o bezpieczeństwie, przygotowują się do tych trudnych sytuacji. Niestety myślą tylko o tym na wypadek W, czyli wojny.
Tak, ale ten aspekt medyczny na pewno ma tutaj znaczenie, oczywiście, bez dwóch zdań.
My przekonujemy do tego, że zagrożenia są w każdym momencie, trzeba się na inne zagrożenia również przygotowywać, że zapewniamy, że służby działają. Mam bardzo dużo telefonów, gdzie osoby nam również swoje pomysły, swoje rady tutaj przekazują, co jest oczywiste.
Mhm.
Ale mamy też pytania szczególnie od osób, które w tej chwili oglądają nas, przebywają w swoich domach, które nie opuszczają i pytają, bo słusznie mają swoje obawy, czy ktoś im pomoże.
Na co dzień z tym tematem. Mhm.
Więc odpowiadamy na te pytania, wspieramy, wskazujemy źródła, ale też radzimy, że To, co, o co Państwa prosimy, o tą rozwagę, o dostosowania się do komunikatów, ale również do poleceń służb, a także chociażby, żeby te zapasy na te najbliższe siedemdziesiąt dwie godziny zapewnić dla siebie i dla swojej rodziny.
To tak, to bez dwóch zdań. Mhm.
Powiedziałabym, że fajnie, że jednak rząd jakoś tam próbuje przekazać informacje obywatelom, ale nie mogę tak powiedzieć, skoro Donald Tusk nałogowo mówi, że żadnej ingerencji w media publiczne nie ma. Słuchajcie uważnie i zapamiętajcie ten moment, bo to pierwszy i pewnie ostatni raz, kiedy pochwalę telewizję polską. Fajnie, że próbuje edukować obywateli. Co prawda szkoda, że sami na to nie wpadli, tylko potrzebowali tysięcy TikToków, by zauważyć potrzebę i że nie przyszło im to do głowy trochę wcześniej. Tak z trzy lata wcześniej, ale lepiej późno niż wcale. Swoją drogą ciekawi mnie, czy ktoś w tej telewizji pomyślał, to jest to, czego potrzebuje polskie społeczeństwo, czy może myślał, że jak T V P podłapie aktualny trend, to ktoś w końcu zacznie ją oglądać? Dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzu. Dam wam chwilkę. Zrobione? To lecimy dalej. Powiedzmy, że czarna godzina nadeszła. Plecak spakowany, bo jakaś dziewczyna na TikToku powiedziała ci, jak to zrobić. Okej, i co dalej? Polski rząd nie przekazał nam takiej wiedzy. Nie powiedział, gdzie można byłoby się schronić, jak zabezpieczyć mieszkanie. Władza nie przygotowała żadnych szkoleń, ani nie zrobiła kampanii, która mogłaby jakkolwiek obeznać obywatela z tematem. Państwo wychodzi z założenia, że jakoś sobie poradzisz. Jeśli jesteś młody i zdrowy, to tak będzie, bo co innego masz zrobić. Ale tu wchodzi kolejna sprawa, czyli co z osobami niepełnosprawnymi, starszymi, z dziećmi, które nie wiedzą, co się dzieje, albo ludźmi leżącymi w łóżkach, wymagającymi opieki całą dobę? Kto ich przygotował? Kto im powiedział, co mają robić i co w przypadku, kiedy zniknie dostęp do leków i pomocy? W Polsce nie ma realnego systemu pomocy ani dla zwykłego obywatela, ani dla takiego, który już na co dzień potrzebuje pomocy. Nie ma planów, gdzie ich umieścić. Nie ma procedur, jak zapewnić im pomoc. Rząd nie mówi ani słowa o tym, jak mają przetrwać ludzie, którzy nie są w stanie sami uciec z dziesiątego piętra. A przecież to oni będą najbardziej narażeni. To wszystko to są ludzkie życia, które powinny być chronione w pierwszej kolejności. To nie TikTok powinien nas przygotowywać na wojnę. To powinno robić państwo, ale jak zwykle zostało w tyle. Rząd jak zwykle stara się hamować emocje. Klasyczek. Czy to atak dronów, czy cokolwiek innego, to przecież nic się nie stało i wszystko jest pod kontrolą. Nie ma powodów do paniki.
Nie ma powodu do paniki. Życie będzie, będzie się toczyło normalnie. Będziemy informować obywateli o wszystkich zdarzeniach, tak aby no, była pełna jasność co do tego, co się dzieje na polskim niebie, na, na polskiej granicy, ale w tej chwili nie ma powodu, aby, aby wprowadzać jakieś restrykcje, które utrudniłyby życie codzienne obywateli. Jeśli będzie taka potrzeba, będziemy oczywiście na bieżąco komunikować. I bardzo dziękuję za taką szybką i bardzo precyzyjną komunikację przygotowaną przez wojskowych. To jest, to jest gwarancją też rzetelności informacyjnej. Zwracam się do wszystkich bez wyjątku, do wszystkich polityków, dziennikarzy, komentatorów.
aby byli bardzo wrażliwi na próby dezinformacji i wrogiej propagandy. Od pierwszych minut tego ataku czy tej prowokacji Rosjanie są bardzo aktywni w sieci i dezinformacja, fałszywe informacje, próby siania paniki będą nam na pewno towarzyszyły. I tutaj musimy też wszyscy zdać egzamin z takiej no, obywatelskiej i politycznej odpowiedzialności. Nie możemy w żadnym wypadku ulegać tego typu, tego typu informacyjnym atakom hybrydowym i, i, i dezinformacji. Dlatego proszę polegać na oficjalnych komunikatach, przede wszystkim komunikowanych przez Wojsko Polskie.
Dalej trwa rządowa narracja o niepotrzebnym sianiu paniki albo dezinformacji. Tylko że ile to już było sytuacji, w których to rząd nazywał coś dezinformacją, a końcowo to on dezinformował? Teraz rząd uspokaja, ale potem powie, że nie przewidział. A wy co uważacie o tym wszystkim? Uważacie, że niektórzy przesadzają? A może sami już się spakowaliście? Koniecznie napiszcie w komentarzu. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, a jeśli chcecie dowiedzieć się, co tam jeszcze dzieje się w naszej lokalnej polityce, to wpadajcie na mój poprzedni odcinek. Dzięki za dzisiaj. Byliście na kanale A to Ciekawe. Do następnego, siema!